Cześć, tu twórca Tracker Camp. Znów wykorzystam odpady wyrzucone przez człowieka. Tym razem szukałem materiału, który będę mógł wykorzystać przy krzesiwie pierwotnym zamiast krzemienia. Tutaj ceramiczne płytki, bez problemu przy pomocy na przykład noża z głowią ze stali wysokowęglowej będę mógł uzyskać iskry. Gdy taka iskra upadnie na przykład na wcześniej przygotowaną bawełnę, nastąpi jej zapłon, a następnie zapłon suchej rozpałki. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Tutaj zapas wcześniej przygotowanej bawełny. Na rozpałkę zbieram same szczyty, są najbardziej suche, owiewane przez wiatr. Rozpałka może być nieco wilgotna, zatem biorę dwa kawałki bawełny. Uzyskuję jej zapłon. I tak jak w poprzednich moich filmach kładę na suchą rozpałkę. Rozdmuchuję tak, by uzyskać płomień.
Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.